And now for something completely different.
Pewnego pięknego dnia Zecik zdecydował, że zobaczy, co może zrobić z topniejącymi punktami Razera. Znalazł grę i uznał, że nie chciałby na nią wydawać pieniędzy, ale teraz ma okazję ją zgarnąć, więc to zrobił. Grą tą okazało się być...
Dla wszystkich, którzy o tytule nie słyszeli, gra jest tworem, choć niektórzy nazwaliby ją raczej nowotworem, polskiego studia Destructive Creations, co sprawia, że dziwi mnie brak polskiego audio. W momencie wyjścia gra miała pojechać na kontrowersji i w pewnym stopniu cel został osiągnięty. Hatred zyskała status bestsellera na Steamie pomimo faktu, że została wcześniej usunięta i potem znów przywrócona na Steamowy Greenlight. Sama gra miała też być odpowiedzią na trend politycznej poprawności i coraz większej gamy stosowanych kolorów, przez co zaczęła do mnie przemawiać. <laughs> Battlefield pięć, <laughs> Battlefield pięć. W samej grze wcielamy się w postać złą do szpiku kości. Został nawet nazwany antagonistą i nie wiemy o nim absolutnie nic poza tym, że nienawidzi rasy ludzkiej. Postrzega ludzi jako istoty egzystujące bezcelowo, wodzone za nos przez paru, którzy trzymają władzę i bogacą się na innych, równie puści w swoich dążeniach. Decyduje się coś z tym zrobić i wyrusza na ludobójczą wyprawę krzyżową. Nasz samozwańczy krzyżowiec podróżuje przez parę niezbyt długich, ale stosunkowo ładnie zrobionych plansz, masakrując wszystko i wszystkich na tyle głupich, by stanąć mu na drodze. Lub po prostu wejść w zasięg strzału, większość próbuje aktywnie zejść z jego drogi, ale to nie wystarczy. Estetyka i klimat gry mi spasowały. Środowisko, które można w znacznej mierze niszczyć i stosować taktycznie, również mi się spodobało. Mechanicznie gra jest niezła za jednym wyjątkiem. Celowanie. Chcemy mieć przeciwników od góry, bo wtedy można dalej patrzeć. Poza tym nie mam zastrzeżeń. Co do samej gry przyznam, że miałem z nią problem do czasu, jak przyjąłem odpowiednie stanowisko. Umiejscowiłem tę grę w realiach Sin City, ale antagonista nie jest to głównym złym, no się do tego nie nadaje. W Sin City władza jest tym, co stawia się na szczycie. Raczej wyobrażam sobie wielki finał, w którym bohater powoli zaczyna zdobywać przewagę nad adwersarzem i ten, nie wytrzymując psychicznie, decyduje się na radykalne działanie. Na decyzję, której na pewno będzie żałował nawet sam, ale wobec braku innych opcji jest niejako do tego zmuszony. Spuszcza ze smyczy radykalnego mizantropa, którego miał pod kontrolą gdzieś na obrzeżach Nowego Jorku. Antagonistę. No teraz wróćmy do korzeni gry. Wspomniałem, że gra jest polska, ale nie ma polskiego audio. Uznałem, że zrobię coś w rodzaju let's playa z gry, ale nie będę nic komentował jako ja, ale jako sam antagonista. Jep, użyczę mu głosu. Zobaczymy, jak pójdzie.